Przede wszystkim chciałbym pogratulować gospodarom dzisiejszego meczu awansu. Myślę, że zasłużonego awansu, bo o ile może z gry to było wyrównane starcie, to w najważniejszym miejscu na boisku, czyli w polu karnym swoim byli skuteczni broniąc, a w naszym polu karnym wykreowali okazje, które zamienili na bramkę, oddając konkretne, precyzyjne strzały, przy których nie mieliśmy wiele do powiedzenia. Oczywiście ubolewam nad tym, że tak naprawdę mamy obowiązek lepiej zachować się przy tych sytuacjach, być bliżej siebie, być skupionym, skoncentrowanym, bo tak naprawdę na pewno dwie z tych trzech bramek to były gdzieś zawahania, błędy w organizacji albo skupienie nie na tym, co trzeba, bo bramki, że ktoś tam się odchyla w murze i piłka się zmienia kierunek lotu, to coś fatalnego. Ja rozumiem piękny strzał nad murem, czy nawet pod murem płaski strzał to jeszcze przejdzie, albo reakcja na aut przeciwnika, którym zerujemy sytuację i gdzieś zamiast sfokusować się na obronę swojego pola karnego, to wybiegamy nie wiem gdzie, nie łapiemy krycia, nie łapiemy odpowiedzialności, tylko skupiamy się nie na tym, co trzeba. Więc sprowokowaliśmy sobie sami to, że przeciwnik stworzył sytuację i był bezbłędny, jeżeli chodzi o jej wykorzystanie. Uważam, że na poziomie trzeciej ligi, jak graliśmy z solidnym zespołem trzeciej ligi, co pokazało ostatnie dwa mecze, gdzie organizacja gry w meczu z Bronią czy z Lechią zespołu Concordii była na wysokim poziomie. Chłopakom na poniedziałkowej odprawie powiedziałem, że zespół Concordii grając w taki sposób ma duże szanse na utrzymanie w lidze i to będzie trudne starcie, tak też było, bo oni nie popełnili banalnych błędów pod swoim polem karnym, byśmy gdzieś tam mogli stworzyć więcej okazji, no może poza tym karnym, bo wiadomo, że to gdzieś tam zawsze błąd obrońcy. Albo my nie byliśmy na tyle sfokusowani, na tyle jakości nam nie mamy jakości z przodu, by sprowokować te błędy przeciwnika lub lepiej zachować się, by te strzały na bramkę przeciwnika oddać. No i cóż, możemy ubolewać, pozostaje nam 9 kolejek ligowych. Musimy bardzo mocno w każdym z nich sprężyć się, by zebrać odpowiednią ilość punktów do utrzymania. Chcielibyśmy być dzisiaj w miejscu, w którym jest Concordia, jeżeli chodzi o rozgrywki pucharowe. Tak się nie stało, taka jest piłka, trzeba wyciągnąć wnioski i grać dalej. Tak, gratuluję, powodzenia, dziękuję za mecz.
Chciałbym na początku podziękować tutaj za gratulacje trenera i również chciałbym złożyć gratulacje swoim zawodnikom, ponieważ ten mecz naprawdę mógł się różnie potoczyć. Przyznam szczerze, że z mojej perspektywy, jeżeli chodzi o jakość grania, jakość piłkarską, jakość budowania, dzisiaj był troszeczkę słabszy mecz z naszej strony. Ja tak bynajmniej na gorąco to oceniam, na pewno będę musiał to zanalizować, na spokojnie obejrzeć nagranie. Natomiast, tak jak trener wspomniał, jakość, jaką posiadamy w ataku, uważam, że jest bardzo duża. Zawodników ofensywnych mamy naprawdę bardzo dobrych i to są młodzi chłopcy, w większości młodzieżowcy, także jestem spokojny, że jeżeli utrzymamy jakość w ofensywie, dołożymy do tego cały czas stabilną dyspozycję naszą w obronie, w działaniach defensywnych, to będziemy na pewno tutaj do końca też zazdrościmy oczywiście sytuacji Wikielcowi, gdzie on ma od nas tych punktów w lidze o 7 więcej i ma troszeczkę tą sytuację bardziej komfortową, ale my te 9 kolejek naprawdę będziemy podchodzili do każdego meczu z pełną wiarą w końcowy sukces. Każdy mecz będzie dla nas jak finał. I tak naprawdę powiem szczerze, ja już od dzisiaj jestem skupiony tylko i wyłącznie na sobotnim spotkaniu w Mławie. Z mojej strony, jeżeli chodzi jeszcze o to, co się wydarzyło, no to druga połowa na pewno bardzo ciężka, zwłaszcza po czerwonej kartce. Do momentu czerwonej kartki tych sytuacji zaczęliśmy naprawdę gdzieś tutaj płynnych kreować troszeczkę więcej niż w pierwszej połowie. Natomiast mówię, ta czerwona kartka, no to już taka dezorganizacja nasza, też może już właśnie Wikielec jakby wykorzystał jedną sytuację, ten mecz mógł naprawdę się do końca różnie potoczyć, bo jedna bramka wiadomo co by spowodowała jeszcze większą wiarę zawodników z Wikielca, natomiast no, te działania defensywne nasze, ta nasza asekuracja, współpraca, wsparcie, no było dzisiaj na wysokim poziomie i naprawdę nad tym pracujemy, nad tym działamy, o tym rozmawiamy z chłopakami z drużyny i będziemy chcieli tą jakość naszą defensywną na pewno trzymać mocno w każdym meczu i oczywiście tą jakość ofensywną naszą cały czas wspierać, rozwijać i w każdym meczu pokazywać, bo musimy strzelać bramki, wygrywać teraz tych meczy naprawdę sporo, żeby ta trzecia liga była dla nas realnym takim celem no, na przyszły sezon.
Sponsorem programu była firma Dany Meble, producent mebli kuchennych i pokojowych do każdego domu.